A więc, moi drodzy, mamy to. Zbliża się wielkimi krokami nowy sezon. Nareszcie. I to kurde nie byle jaki, bo grecki. No właściwie to macedoński, ale bądźmy szczerzy, za wielkiej różnicy to to kurde nie ma. No i druga rzecz, no to wracam ja po niedługiej przerwie, prawda, rocznej, prawie rocznej, więc no, częstotliwość została, jak widzicie, zachowana, ale e, dzisiaj zajmiemy się oczywiście czym innym. Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Koziomen i dzisiaj porozmawiamy sobie właśnie o tym nadchodzącym sezonie Aleksander, który pojawi się już w ten czwartek. Także zacznijmy sobie po kolei. Prawda, jak co parę miesięcy w Conquerorsie pojawia się nowy sezon i tym razem padło na naszą ukochaną Macedonię, Grecję. No kurde, to jest to samo. Prawie to samo. Oczywiście z historycznego punktu widzenia nie, Aleksander Wielki to kurde Aleksander Wielki, ale nie zmienia to faktu, że kultura jednak ta sama. Jestem mega podjarany, bo od zawsze marzyłem, żeby w tej grze pojawił się właśnie taki grecki sezon, a to, że jest macedoński, mam w to totalnie wyjebane. Także co dojdzie w tym nowym sezonie? Oczywiście jednostki, oczywiście nowe skiny i masa innego tałatajstwa. Nikomu do niczego niepotrzebne, ale zacznijmy od tego, co można zrobić już teraz, a właściwie co można było robić przez ostatnie dwa tygodnie. Mianowicie od jakiegoś czasu, jak to sezon, dostaliśmy coś takiego jak zadania zwycięstwa, no i przepustka zwycięstwa. Są to mega proste zadania, można je wykonać właściwie w ciągu pięciu bitew oblężniczych, może dwóch, trzech ataków na bandytów, no i mamy to. Przepustka zwycięstwa jest nasza, jak widzicie. Sam już e, zakupiłem za e, ciężko zaoszczędzone pieniądze wersję mm, premium, która mm, daje nam na start nowego sezonu od razu nową jednostkę. O tej nowej jednostce sobie zaraz e, porozmawiamy, ale no, musicie tylko wiedzieć, że jest to mega fajny sposób na jakieś takie zboostowanie się pod koniec sezonu albo właśnie przed e, nadchodzącym. No i to jest tyle, jeżeli chodzi o rzeczy, które możemy zrobić teraz, bo no, wiele więcej tego, moi drodzy, niestety nie ma. No ale co będzie w nowym sezonie? Mamy temat grecki, więc oczywiście dojdą nowe e, skiny e, greckie, rzecz jasna. Pierwszym z nich będą heleńskie szaty dworskie, czyli taki Ubiór, powiedziałbym, trochę taki mieszczański, trochę taka grecka toga. W Grecji togi nosili, proszę nie zabijcie mnie za to. A do tego ozdobiona paroma elementami właśnie opancerzenia w stylu takim greckim. No a drugi skin z legendarny już za ten setny poziom karnetu to będzie słońce z Werginy, ale to jest coś cudownego, piękna grecka zbroja z oczywiście tym pióropuszem na górze, opadającymi takimi falbankami. Kurde, nie wiem jak to inaczej nazwać. W każdym razie bardzo, bardzo ładne. Oczywiście nie, nie gra się w tę grę e, dla skinów, tylko dla jednostek, do których mm, w tym momencie przejdziemy. Jak co sezon oczywiście dostaniemy trzy nowe jednostki. Niebieską, fioletową i złotą, jak to bywało już wcześniej. Niebieską będą e, procarze z Psioli, fioletową kawaleria towarzysząca, a legendarną słoneczna falanga. Tak, moi drodzy, falanga trafia do gry, ale spokojnie. Zacznijmy od tych procarzy. Procarzy mogliście odblokować w przeciągu tych dwóch ostatnich tygodni, właśnie wykupując poziom premium do przyszłego sezonu. I to, czego możemy się dowiedzieć o tych procarzach, taką ich e, najważniejszą funkcją będzie przede wszystkim to, że mają nieskończoną amunicję i ich obrażenia będą oczywiście, że obuchowe. Mają trzy umiejętności. Pod jedynką będziemy mieli taki tra- tradycyjny celowany ostrzał po prostu, jak w każdej jednostce zasięgowej, gdzie po prostu każemy im strzelać w konkretne miejsce. Pod dwójką będziemy mieli doładowany rzut, najprawdopodobniej będzie on przebijał tarczę, jak tutaj jest na filmiku pokazane. W dodatku, co mogę o tej dwójce powiedzieć, wydaje mi się, że właśnie jak też widać, będą się oni fokusowali na, na jednym miejscu, jednym punkcie. No niestety e, nie widzieliśmy, nie widzimy, żeby można było tym specjalnie celować w jakiegoś bohatera, więc nie mamy tutaj do czynienia chociażby e, z łucznikami cesarskimi, z tym ich e, najlepszym, legendarnym e, ulepszeniem. No i pod trójką wspomniane zbieranie kamieni, czyli tak naprawdę nieskończona amunicja przez tą ostatnią rzecz, przez te kamienie, które można po prostu zbierać z ziemi. Mam wrażenie, że ta jednostka nawet na tych niebieskich poziomach nie będzie taka e, dobra, ponieważ mm, dając im możliwość zbierania tych kamieni, tak naprawdę muszą to inaczej zrekompensować, więc e, jednostka będzie miała nieskończoną amunicję. No będzie miała, ale po chuj ci amunicję, jak nic z tą amunicją nie zrobisz. Także e, Tak mi się wydaje, że ta jednostka będzie działać, ale to jest tylko niebieska jednostka. Jednostka. Wszyscy tak naprawdę liczą na te e, złote, ale wcześniej fioletowe. I co do fioletowej jednostki mam mieszane uczucia, bo znowu dostaliśmy kawalerię. Kawaleria towarzysząca. I tutaj mamy bardzo, bardzo ciekawą sytuację. Mianowicie jest to jednostka, która wzmacnia się, kiedy jest w naszej okolicy. Wzmacnia się po prostu, kiedy jesteśmy obok niej, co oznacza, że nie możemy puścić jej szarży i najzwyczajniej w świecie patrzeć po prostu, jak się napierdalają, tylko musimy wjechać razem z nimi. Tworzy to oczywiście zarówno zagrożenie, ale też jakieś e, opcje, żeby mm, samemu bohaterem nabić sobie e, trochę fragów. Co do umiejętności to mamy je, ich e, dwie. Pierwsze z tego, co widzę, jest to po prostu najzwyklejsza e, szarża. Natomiast pod dwójką mm, wydaje się to po prostu jakiś e, atak w zwarciu, chociażby porównując to do e, rycerzy zakonnej, tej kawalerii zakonnej e, fioletowej właśnie z krzyżackiego sezonu. Tak jak oni mieli pod jedynką szarżę, to pod dwójką mieli walkę w zwarciu i to wydaje mi się coś podobnego, z tym, że ten atak w zwarciu tutaj, on tak jakby przeskakuje jednostki, z tym, że no, czy to rzeczywiście w grze będzie działać, bo jak możemy tutaj na filmku zobaczyć, rzeczywiście oni przeskakują i wywracają tych S S-manów, jednakże no, musimy zaznaczyć, że S S-mani w tej chwili nie są najlepszą jednostką, to po pierwsze, a po drugie nie skaczą oni na jakiś mm, daleki dystans, jest to e, jakby tak naprawdę się przyjrzeć, mały przeskok, więc chociażby nad Myrmidons w kwadracie nie przeskoczą. Nie wiem, jak to będzie jeszcze z obrażeniami obuchowymi przy tym lądowaniu, czy to będzie wyglądało w taki sposób, żeby będą wywracać wszystko, czy może e, nie będzie to miało takiego powera. No, przekonamy się już w trakcie. To na tą jednostkę, szczerze mówiąc, jestem najmniej podjarany, chyba bardziej mi się podobają niebiescy procarze. Ale oczywiście to, co wzbudza moje i na pewno nie tylko moje największe emocje, to jest Falanga. Falanga będzie niesamowita. Przede wszystkim długie e, włócznie, tak jak przy Fortebraccio, ale w dodatku tarcze, więc będą trochę bardziej odporni na e, ostrzał z łuczników. I e, jak możemy na tym filmiku e, zobaczyć, Falanga ta właśnie o dziwo wydaje się cały czas tak jakby brace'ować. E, oczywiście w rozkazach nie mamy takiego konkretnego brace'u, ale wydaje mi się, że mm, będzie tutaj coś w stylu Chociażby halabardników, którzy po prostu kiedy ustawiają się w ten czworobok, automatycznie się brejsują. No, nie możemy tu mówić o takim całkowitym zbrejsowaniu, ale jednakże to utrzymanie szyku wygląda jakoś tak, mm, nie, że będą się rozbiegać. O. No a teraz co do umiejętności. Moi drodzy, to jest druga jednostka w historii całego Conquerorsa, która otrzymuje advance. Advance w tej chwili, jeżeli chodzi o e, piki cesarskie, jest zajebista, jest genialna, no cudowna rzecz, po prostu wywraca wszystko i potrafi to całkowicie zmienić linię frontu, po prostu e, w blobie przebić się po prostu na jakiś punkt. Jednostka kluczowa. I teraz tą umiejętność dostanie także Falanga macedońska. I teraz tak, nie wiemy tak naprawdę, czy to będzie tak samo potężne. Zgaduję, że mm, wiecie, mamy mm, jednostki takie jak rycerze królowie, którzy są tak naprawdę lepszymi zbrojnymi, także ta jednostka może działać tak samo, po prostu lepsze piki cesarskie. Jeżeli to rzeczywiście będzie tak działało, to będzie to jednostka, kurde, kluczowa, najlepsza jednostka na polu bitwy, bo nareszcie jednostka rzeczywiście liniowa, e, będąca w stanie po prostu przebić linię frontu i rozpierdolić przeciwników w drobny mak. W dodatku taka e, jeszcze dygresja a propos e, tego awansu. E, na filmiku możemy zobaczyć, że można wykonać go wstecz. I teraz pytanie moje brzmi, czy w takim wypadku front tej falangi zawsze będzie musiał być ustawiony przodem do przeciwnika? Czy też może em, oni sami będą się ustawiać do przeciwnika? Bo jeżeli sami się będą ustawiać, to rzeczywiście jest to potężne, bo możemy nakazać im awansować w którymkolwiek kierunku, a oni rzeczywiście będą e, kierować się zawsze na przeciwnika. Będzie to coś zajebistego, kompletnie psującego balans tej gry, ale jednocześnie mającego takiego powera, że aż szkoda tym nie grać. A jeżeli i będzie to tylko i wyłącznie w stronę, w którą e, są ustawieni, tworzy to nam pewne problemy. Wiecie, normalnie grając nie mamy za bardzo problemu z tym, e, jak nasze jednostki są ustawione. Najczęściej po prostu ustawiamy je w jakimś punkcie, ale nie patrzymy, w którą stronę są zwrócone, prawda? Nie ma to najmniejszego znaczenia, szczególnie przy pikach cesarskich, które po prostu ustawia się w okręgu i każe awansować w którymkolwiek kierunku, wtedy robi najwięcej. I tak jeszcze myśl mi wpadła do głowy, taka mała dygresja. Niedługo przygotuję coś o pikach imperialnych, a przynajmniej jak będzie fioletowa część przyszłego sezonu.
No ale wracając, jeżeli będziemy musieli to ustawiać i przypadkiem źle ustawimy ich, a advance pójdzie w prawo na przykład, to nic nie zrobią. To jest jedna z moich obaw. Trochę się tutaj e, rozwlekłem, lałem wodę trochę, jeżeli chodzi o ten advance tej falangi, no ale jednak moim zdaniem jest to najważniejsza część tego sezonu, no bądźmy szczerzy, advance, druga jednostka z advancem, coś cudownego. I jeszcze mamy tutaj drugą umiejętność. Drugą umiejętnością jest tak jakby... Hmm, nie wiem jak to nazwać. Machanie dzidami jak pojebani. To, to jest chyba najlepsze określenie tego, co możemy tutaj zobaczyć, bo mm, wydaje się, że e, przy, podczas advance będziemy mogli jeszcze użyć tej umiejętności. Jeżeli advance będzie wywracał wrogów, to tym po prostu będziemy ich masakrować, niszczyć, rozpierdalać. Będziemy po prostu mordować wszystko, co popadnie tą umiejętnością, jeżeli advance rzeczywiście będzie potężnie wrogów e, wywracał. I tak jeszcze zauważyłem, że tutaj na tym filmiku e, w dużej części wszystkie te falangi przemieszczają się na advansie. Zastanawiam mnie, czy ten advance będzie miał jakiś cooldown, bo być może będzie to jednostka, która nie będzie miała cooldownu na advansie. W sensie byłoby to przejebane, ale z drugiej strony, jeżeli wbijemy się za bardzo, to rozumiecie, e, automatycznie pewnie zginą. Wątpię, by byli jakieś, jakoś mega tankowaci. Raczej będą jak e, wspominane już e, wcześniej te piki imperialne, które robią robotę genialną, natomiast no, papierowe niestety e, są. No i taka ostatnia jeszcze rzecz a propos nich. Oryginalnie falanga macedońska nie miała tarcz i zastanawia mnie, czy rzeczywiście było to, e, był to ruch zmiany tej e, historycznej formacji w celu zmienienia jakoś konkretnie rozgrywki, czy po prostu się jebnęli, pomylili. Ej, kurde, była taka jednostka, taka falanga i e, Grecy też mieli falangę i ci Grecy mieli tarczę, nie? To dajmy im tarczę i zajebiście długie włócznie, to na pewno się uda. No. E, także to taka moja ostatnia dygre-, dygresja a propos tej e, przecudownej jednostki, ale no powiem wam, że nie mogę jej się doczekać. Wydaje się zajebista i kompletnie zmieniająca metę tej gry, a szczególnie podczas wojen terytorialnych, w której, no wiadomo, złote jednostki są mega tankowate, a ta jeszcze będzie miała advance, no coś zajebistego. No, trochę się o tych jednostkach rozgadałem, nie powiem, ale w końcu e, to jest ta mm, główna część Conquerorsa, to tak naprawdę o to w sezonach chodzi. To może przejdziemy jeszcze do reszty. E, Dzisiaj dostałem, dostaliśmy wszyscy e, kalendarz wydarzeń. Tutaj możemy zobaczyć co, gdzie e, i kiedy. Także już dwudziestego w czwartek dostaniemy oczywiście nowych procarzy.
E, pierwszego lipca kawalerię tą nową. Planuję wprowadzić nową mapę. Niestety nie podali nam jeszcze daty, co mi się nie podoba. <laughs> I piętnastego dostaniemy sezon legendarny i słoneczną falangę i kurwa nie mogę się doczekać, moi drodzy, będzie coś cudownego. Cudownego. E, tutaj możemy jeszcze zobaczyć, że osiemnastego lipca wprowadzają nową legendarną broń. E, jeżeli dobrze rozumiem, to chcecie wprowadzić skina, proszę nie wprowadzajcie nowej klasy broni. Ja naprawdę bułata mam już dość. Jebanego bułata naprawdę mam już dość, więc e, jeżeli już macie coś wprowadzić, to zróbcie coś porządnego. No. I jeszcze na koniec dwudziestego piątego lipca ulepszanie jednostek. Chyba dojdą jakieś nowe jednostki z drzewka, które będziemy mogli ulepszać. No fajnie, może wreszcie jakąś złotą będzie można ulepszyć, to dopiero będzie rozpierdalało. Także no, to jest to. I to jest tak naprawdę tyle, jeżeli chodzi o nowy sezon. Wiele więcej informacji nie mamy, ale to by było tyle głównie. Nagrywam ten materiał też, taka dygresja na koniec, to już będzie tyle o tych sezonach. Tak jeszcze pół minuty o, o tej sytuacji. No trochę mnie nie było, nie powiem, że nie. Pieprzone ponad pół roku, chyba osiem miesięcy? Nie, więcej. W każdym razie nieważne, znudzi mi się trochę Conquerors, ale teraz słuchajcie, mamy ten grecki, macedoński sezon i wracam do tej gry, dlatego planuję, planuję e, zrobić parę materiałów właśnie o niej. I tak zastanawiam się, jakbyście odebrali materiał o innych grach. Między innymi przechodzę teraz Cyberpunka, niedawno skończyłem Assassina i jakbyście się zapatrywali na filmy nie tylko z Conquerorsa, z mojej ukochanej, przecudownej, wkurwiającej mnie zawsze e, gry. No, także to by było na tyle. Dziękuję wam za oglądanie, mam nadzieję, że miło wam się oglądało. Lajkujcie, subskrybujcie, tego wam musi mówić oczywiście e, nie muszę. Widzimy się w przyszłych filmach, które mam nadzieję, że powstaną, a nie tak jak z tym nieszczęsnym sezonem o krzyżakach. I dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się. Hej, hej. Do następnego.